Cześć. Jakiś czas temu mówiłem, że opowiem o procesorach AMD. Jakie procesory zostały jeszcze na rynku, jakie pomału zostają wycofywane z tego rynku. I są jeszcze procesory takie starsze, które raczej już nie bardzo nadają się do zainstalowania Windowsa 11. Nawet jak zainstalujemy na nich 11, to no, ciężko może na nich to wszystko współpracować z innymi aplikacjami. O jakich procesorach mówię? Z których nie powinniśmy jakby w laptopach już mieć i raczej z nimi kupować, czyli procesor AMD E1, E2, A6, A5, A8, A10. Może jeszcze jakiegoś tam minąłem z E albo A. I procesor, który teoretycznie można na nim nagrać jedenastkę, ale raczej nadaje się tylko do przeglądania internetu. To jest procesor Athlon. Też bym raczej odradzał kupowania laptopa z tym procesorem. Dlatego nie chcę mu za bardzo poświęcać czasu. Te wspomniane procesory to raczej już pod jedenastkę się nie nadają. Większość tych procesorów, o których wspominałem, były produkowane do 2017 roku. A po 2017 roku zostały właśnie te wprowadzone z podobnymi oznakowaniami, jak wprowadził Intel. Tu mamy najbardziej takie popularne ryzen3, ryzen5, ryzen7. Tu jeszcze brakuje ryzen9, ale ryzen9 to jest raczej już dla profesjonalistów. Co jeszcze bym mógł Wam powiedzieć na ten temat? Na przykład tak, ryzen3 jest to laptop taki podstawowy poziom do internetu, może jakieś tam takie słabe gierki do szkoły, dla dziecka może jak najbardziej. To jest taki niskobudżetowy. Ryzen5 to jest poziom średni, wydajność średniej wydajności, model popularny wśród graczy, może nie bardzo zaawansowanych, ale często kupowany właśnie z tym procesorem laptop. Oferuje ogólnie dobrą wydajność, jest sześciordzeniowy.
Natomiast Ryzen 7 to już jest wysoka wydajność dla zaawansowanych użytkowników. To jest ośmiordzeniowy laptop. No to już na takim laptopie naprawdę idzie praktycznie każdą grę otworzyć i można grać naprawdę w bardzo zaawansowane gry. Ryzen 9 to już jest bardzo wysoka wydajność dla profesjonalistów. On ma od 12 do 16 rdzeni w zależności od laptopa. No to już gra dla bardzo wymagających, dużych wydajności grach można grać naprawdę. To już następnie, co znaczy jaka cyfra? Pierwsza, tu jest zawsze Ryzen, na przykład tu jest 7, tu jest 5, a pierwsza to jest zawsze, to jest właśnie, to jest ta pierwsza, to jest generacja. Druga to często jest segment wydajności. Na przykład tu jest szóstka, tu jest siódemka, tam jest dziewiątka. To zawsze ten, który ma wyższą cyfrę, jest bardziej wydajny. Na to jakby powinno się zwracać. Tym jest na pewno te wymienione procesory Ryzena, no każdemu mógłbym zaproponować, bo to są w miarę nowe, ale w używanych laptopach idzie kupić za całkiem przyzwoitą cenę. I na pewno na nich możemy zainstalować Windowsa 11 z powodzeniem i wszystko będzie na pewno na nim działało bez problemu. Jeszcze tak na koniec chciałem pokazać Wam tu takie dwa oznakowania Ryzena. Tu jest AMD Ryzen 5, tu też jest Ryzen 5. I chciałem Wam tak, taki, żeby każdy z Was sobie porównał, który z nich jest nowszej generacji. Czy ten po prawej, czy ten po lewej. Zawsze to tak mówię, żeby każdy, jakby ktoś, kto nie wie, żeby wiedział, że zawsze ten, który ma wyższą cyfrę, tą pierwszą, tu jest piątka, a tu jest trójka, to znaczy, że ten z piątką jest nowszy, bardziej wydajny i jakby były za tą samą cenę, to na pewno lepiej by opłacało się kupić z tym procesorem.
Na koniec chciałem jeszcze wszystkim podziękować, bo bardzo dużo osób oglądało ostatnie moje filmiki. No generalnie kilka tysięcy. I zapraszam kolejnych chętnych, którzy chcą subskrybować, bo mam już ponad 100 subskrybentów. Może którzy chcą polubić moje filmiki. Na pewno będę nagrywał jeszcze jakieś następne filmiki o laptopach, o procesorach, tak żeby po prostu podzielić się wiedzą na ten temat, pomóc innym w wyborze, w zakupie. Dziękuję bardzo.